Вітаю вас на каналі Європейської родини. І сьогодні ми поговоримо на тему після дипломного навчання, тому що з кожним разом все більше українців цікавляться цією темою, для того, що багато дипломів освіта в Україні не визнається в Європейському Союзі, але є шлях здобути після освіту для того, щоби чи по своїй спеціальності. Чи Отримати і здобути нову спеціальність можна в Польщі навчатися на післядипломному навчанні, і саме сьогодні на цю тему ми поговоримо і цю тему репрезентуватиме нам Магда Якубчик з Вищої школи наук педагогічних у Варшаві. Честь, Магда! Вітаю, Вітай Пані Макдо. Розкажіть, будь ласка, в, в загальному представте свій навчальний заклад. Скільки він е, вже працює, відколи працює, і в основному які є напрямки у ньому? Uczelnia Wyższa Szkoła Nauk Pedagogicznych powstała w 2002 roku. Kształci na studiach licencjackich, magisterskich i podyplomowych. Na licencjacie mamy pedagogikę, na magistersce też mamy pedagogikę, a na studiach podyplomowych różnego rodzaju kierunki, nie tylko pedagogiczne, ale też administrację, zarządzanie. Także jest bardzo, bardzo dużo kierunków różnego rodzaju. Każdy może coś dla siebie znaleźć. E, wy jaku, kilki studentów? Najwięcej wypuszczamy studentów studiów pedagogicznych. Ja zajmuję się głównie studiami podyplomowymi, więc tutaj co roku ponad 10 tysięcy studentów kończy te kierunki, które, które mamy w ofercie. Czy uczą się i ile ich prawie codziennie ważny Wasz zakład Coraz więcej osób z Ukrainy kończy nasze kierunki. W tamtym roku szkolnym około 600 studentów ukończyło naszą uczelnię. I to tak w zagalnemu po pedagogice? Tak, po pedagogice. To znaczy, to ludzie, którzy w Ukrainie mają edukację pedagogiczną, i w tym samym kierunku, napręmku, jeszcze raz poszli na piszle dyplomne i zakończyli studia. A debo oni poza tego pracowalosłowiec? Jaka możliwość jest im dla pracowalosłowiec? Osoby, które kończą mu na studia, mogą pracować we wszystkich e, instytucjach, takich opiekuńczych, czyli, czyli w e, domach dziecka, w e, domach małego dziecka, w e, internatach, w szkołach, być jako opiekunowie na wakacjach pracować w poradniach psychologiczno-pedagogicznych w przedszkolach jest bardzo dużo e, ofert pracy właśnie związanych z, z taką pracą opiekuńczo-wychowawczą dzieci. To ja tak rozumiem, że dla tego, żeby postąpić w szkołę, potrzebny jest dyplom z Ukrainy potrzebno jego przekłaść w polskiego przekładowca przysyłło wypełnić jakąś zawiadę i wszystko, ja student, tak? Jeśli chodzi o studia podyplomowe to e, osoba która przyjeżdża z Ukrainy e, musi mieć ukończone studia na poziomie licencjackim bądź magisterskim, przetłumaczony ten dyplom i następnie e, może u nas już studiować. A czy jest jakieś ograniczenia po wieku? Czy w budziaku wiecie osoba może postąpić? Nie ma różnicy, czy mniej 42, czy mniej 62 roki. Ja nie ma, nie do... ma tutaj wieku, e, w którym można studiować. Czyli czy, czy ma się lat 22, czy się ma lat 55, też można studiować. Zrozumiała. I... Czy kwota płatna nauczania odnakowa, czy różne kierunki mają jakieś inne to jakie kosztuje? Jeśli chodzi o studia podyplomowe, to kwota jest zależna od kierunku. I teraz tak, wszystkie kierunki takie pedagogiczne, a w szczególności z pedagogiki specjalnej, czyli autyzm, oligo, surdo, tyflo, wszystkie te kierunki specjalne, to jest jednakowa kwota to jest 3600 zł. E, za trzy semestry. To są studia kwalifikacyjne semestralne. Natomiast inne kierunki zaczynają się już od 800 zł za semestr. A gdzie my możemy zobaczyć e, dla tego i czy jest jakaś informacja dla e, w ukraińców, czy w ukraińskiej, czy w rosyjskiej mowie. Nie, jest tylko w języku polskim, jest strona www.podyplomowe.info. To jest strona dla studiów podyplomowych i tam są wszystkie informacje. Tam jest podanie do pobrania, tam są opłaty czesnego, tam są kierunki, tam jest możliwość też zapisu. Я ja для наших глядачів в першому закріпленому коментарі під цим відео подам сторінку, де вони зможуть ознайомитися. Ну, все одно їм прийдеться вчити польську мову. Я так розумію, навчання відбувається лише польською мовою. Так, się. E, wszystko jest все є по więc trzeba się треба języka язика польського. Є партнери, маєте партнерів з ким співпрацюєте можливо в Україні? Є якісь обмін студентами, і чи взагалі оті студенти, які е, ти говорила перед тим біля 600 з України? Це в основному ті, які в Польщі, чи є такі, які приїжджають з України і йдуть назад? Це на Україні співпрацюємо з «Отвартим Украї... університетом Україна. E, który ma swoją siedzibę w Kijowie. Jeśli chodzi o studentów, to przeważnie są naszymi studentami osoby, które tu już w Polsce są, które mieszkają na stałe. E, ale też mamy e, garstkę osób, które przyjeżdżają specjalnie, żeby studiować e, u nas i potem wyjeżdżają e, do Ukrainy. Jak się ja zachcę nauczać, to znaczy mnie je ukraiński dyplom ale ja nie, winny nie pedagogiczny. Mogę ja po dyplomie studiów zdobyć u Was z ekonomiczną edukacją z Ukrainy? Jeśli chodzi o studia licencjackie i magisterskie, tak. Z tym, że jeśli ktoś skończył studia licencjackie bądź magisterskie na Ukrainie, to musi u nas rozpoczynać z powrotem czyli od samego początku studia, E, licencjackie, tak? z pedagogiki. Natomiast e, na studia podyplomowe możemy przyjąć każdego, kto ma e, ukończone studia licencjackie bądź magisterskie. I e, uczelnia e, znajduje się w Warszawie czy je w innych miejscach? a i w принципе, gdzie można zdać dokumenty, jakim чином postąpić. Sama uczelnia mieści się w Warszawie jej Rozemskie 98. E, natomiast w Polsce mamy bardzo dużo punktów rekrutacyjnych i bardzo dużo osób, które współpracują z nami. E, wykaz tych punktów będzie na stronie internetowej, także można wejść na stronę, odszukać te punkty i skontaktować się z danym punktem. Na pro te, co dane wsi w pierwszym komentarzu pod wideo. А розкажи, будь ласка, як відбувається саме навчання? Воно очне, стаціонарне, заочне. Оцих півтора року, три семестра. Яким чином мені потрібно ходити на заняття у Варшаві, чи можу десь ходити, якщо я живу у Вроцлаві? Ну як це відбувається? Студія подипломови відбиваються все там, де пункти так? там, де зберіже група. Чи з група збереться we Wrocławiu, I we Wrocławiu y, mamy zajęcia. E, zajęcia są przeważnie e, raz albo dwa e, razy w miesiącu, e, i później wszystkie egzaminy, zaliczenia wszystko się odbywa na miejscu, czyli w tym danym punkcie rekrutacyjnym. Nie trzeba jeździć do Warszawy na studia. To ja tak rozumiem, że wykładowcy z Warszawy przyjeżdżają w to miejsce, gdzie zbiera się grupa. Tak, wy, wy wykładowcy z Warszawy przyjeżdżają do danego miasta, tu są wykłady, ale też bardzo dużo rzeczy mamy na platformie internetowej, także trzeba się tam zalogować i tam wszystkie materiały też są. А яка мінімальна кількість учнів потрібна чи студентів для того, щоб створити групу, там, наприклад, в Орославію чи в Данську? Мінімальна група, то є осіб? Ось 8, 8 осіб, і це вже буде так. група, і можна розпочинати так. навчання? Дякую за таку вичерпну інформацію, пані Макдо. Що на сам кінець ти б ще хотіла сказати нашим глядачам? Ja bym chciała bardzo serdecznie zaprosić wszystkie osoby z Ukrainy, ponieważ nasza uczelnia daje nowe, nowe możliwości pracy. Nie tylko, tylko można pracować na magazynach, tak, ale z wykształceniem wyższym, z pedagogicznym, można zrobić u nas różnego rodzaju studia i pracować w swoim zawodzie. Oczywiście, najważniejsze to jest język, tak? Także trzeba się uczyć tego języka i, i bardzo serdecznie zapraszamy w progi uczelni. Dziękuję, ściроć za interwio. Dziękuję bardzo. Dziękuję wam za to, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалася інформація była korzystnie, ставте, будь ласка, вподобайки. Якщо ні, палець донизу. В коментарях, будь ласка, напишіть, які би ви теми хотіли, щоб ми висвітлили в. Наступних своїх відео також поділіться інформацією. Можливо, ви вже закінчили теж якісь інші навчальні заклади, і ваша кар'єра відбувається по тій самій спеціальності, що освіта в Україні. До нових зустрічей!